Soja należy do grupy roślin strączkowych, w której także możemy znaleźć soczewicę, groch, fasolę czy cieciorkę. Jednak przewyższa ona pozostałe właśnie produkty bardzo wysoką zawartością białka, w okolicach właśnie czterdziestu procent. Jest to wyższa wartość niż jaką możemy spotkać w mięsie. I ze względu na skład aminokwasowy białko soi charakteryzuje się jedną z najwyższych przyswajalności wśród pozostałych roślin. Soja charakteryzuje się bardzo wysoką zawartością witaminy z grupy B oraz wielonienasyconych kwasów tłuszczowych, takich jak kwasy omega trzy, a także dużą zawartością lecytyny. To wszystko przyczynia się na prawidłowe funkcjonowanie mózgu, polepsza koncentrację oraz pamięć. Należy pamiętać o prawidłowo przeprowadzonej obróbce technologicznej nasion soi, czyli należy ją wcześniej dobrze namoczyć i ugotować. Z tego względu, że nasiona soi mają bardzo wysoką zawartość składników antyodżywczych, przyczyniających się do zmniejszenia wykorzystania białka, a także mogą powodować dolegliwości ze strony układu pokarmowego, powodować wzdęcia, biegunki. Fermentacja stosowana przy produkcji tempeh, natto, sosu sojowego czy tofu zmniejsza te dolegliwości. Powoduje właśnie, że białko jest lepiej strawne i lepiej wykorzysty-, organizm lepiej go wykorzystuje. Wysoka zawartość fitoestrogenów w nasionach soi chroni przed miażdżycą, przed zespołem napięcia przedmiesiączkowego, przed osteoporozą oraz objawami związanymi z menopauzą. I to jest bardzo korzystny efekt stosowania właśnie spożywania nasion soi u kobiet. Jednak z tego względu, że fitoestrogeny swoją budową przy-, przypominają estradiol, czyli żeński hormon płciowy, mężczyźni powinni jakby ograniczać spoży-, jej spożywanie, ponieważ fitoestrogeny mogą zmniejszać jakość nasienia, a, przy tym, a tym samym przyczyniać się do spadku płodności u mężczyzn. Kiedyś była taka te-, tendencja, że dzieci, które miały alergię na białko mleka krowiego, wtedy takim dzieciom podawało się produkty sojowe, tak? Ale t-, ta zawartość fitoestrogenów może jakby zaburzać tą gospodarkę hormonalną u dzieci, dlatego jest to przeciwwskazane obecnie. Produkty sojowe powinno się podawać, powinno się podawać dzieciom w późniejszym okresie, w wieku dwóch, trzech lat i też w ograniczonych ilościach.